W tym krótkim tutorialu pokażę, jak łatwo zainstalować Minecraft Education na komputerze z systemem operacyjnym Windows. Do tej instalacji użyjemy Microsoft Store. Najczęściej będzie to taka ikonka, którą znajdziecie Państwo na pasku zadań. Klikamy ją, włączymy sobie Microsoft Store. Gdyby tej ikony nie było, możemy równie dobrze wejść tutaj w pasek wyszukiwania i napisać słowo Store. Wyświetli nam się ikonka Microsoft Store, włączamy i lądujemy w tym miejscu. Drugi krok to jest w polu wyszukiwania. Tutaj wpisujemy sobie Minecraft Education, już nam się podpowiada. To jest ta wersja Minecraft Education. Wybieramy i klikamy pobierz. Teraz nasz Minecraft zacznie się instalować. Zajmie mu to kilka minut i po czym Minecraft będzie gotowy do użytkowania. Instalacja z Microsoft Store jest bardzo prosta, łatwa i szybka. Nasza aplikacja już się zainstalowała, zajęło nam to 3 minuty. W tym czasie zostało pobrane 1 GB danych, także ten czas instalacji może być czasem wydłużony, a czasem skrócony, w zależności od tego, jak szybkie macie Państwo łącze internetowe, ale po prostu wystarczy poczekać. Jak przycisk zmieni się na otwórz, jesteśmy gotowi, możemy włączyć naszą aplikację. Minecraft Education się włącza. On, aby kontynuować, wymaga podania loginu i hasła, który otrzymacie Państwo od nas przez panel rodzica albo za pomocą maila bądź SMS-a. Życzę udanych zajęć. Dziękuję. Do zobaczenia.